Dzień dobry Pani Kasiu. Pytanie, czy dostanie Pani stanowisko ostatecznie tego team lidera? Czy dostanę od nich jakąś inną propozycję? Czy dostanę od nich jakąś inną, przepraszam, skupiłam się na pierwszej części maila. Czy dostanę od nich jakąś inną propozycję? Czy to jest myślenie życzeniowe? Karta głupca, karta księżyca i karta wieży. Hmm. Proszę Pani, wie Pani co, to wygląda tak, jakby ktoś w tajemnicy próbował komuś związać ręce, uniemożliwić decydowanie i yy, próbował całą sprawę jakby, wie Pani, takie mi się przewrócenie worka na drugą stronę kojarzy. Takie skojarzenie po tych kartach, które tutaj widzę. Paź pentakli. To może chodzić o jakieś stworzenie nowego, nowego stanowiska. <clears throat> Albo to wszystko, te, te wszystkie działania po to, aby funkcję uzyskał ktoś taki, taka młoda osoba, czyjś protegowany albo czyjeś dziecko nawet, powiedziałabym. Ale póki co to mam taką wizję worka odwracanego do góry dnem, czyli do, od środka i te szwy takie, takie widać, czyli grubymi, jakbym to interpretowała, grubymi nićmi szyte. Bo skoro szwy, mam ten worek odwrócony do góry i taki, taki szew, taki gruby, takie... O, dobra, czy zaproponują Pani coś innego? Tło sprawy. Tło sprawy. No, piątka mieczy. Gdzie ktoś tutaj zostanie pogoniony, tak? Tło sprawy. Trzeba kogoś przegonić, żeby wybrać kogoś. Jakiś pomysł jest odepchnięty, żeby był pomysł inny. Ogólnie piątka mieczy, pyrrusowe zwycięstwo. Nawet jeżeli Pani by dostała jakąś propozycję nową, to będzie to jakby skórka za wyprawkę, nie, nieopłacalne. Co Pani sprzyja w tym temacie? Hmm. Paź kielichów, czyli będzie propozycja. <clears throat> Co Pani przeszkadza?
Karta, karta sądu ostatecznego, czyli osąd sprawy. Cały czas czyjś osąd będzie inny, aniżeli, myślę, Pani się spodziewa i wynik, czy Pani dostanie jakąś inną propozycję. Nie. Nie. Póki co nie. Póki co nie, aczkolwiek, no mówię, cała sprawa nie jest tutaj jakby jeszcze wykluczona, bo karta Wisielca mówi o nowym spojrzeniu na całą sprawę, czyli generalnie za jakiś czas y, może pojawić się albo ekipa ludzi, albo um, inny pomysł, albo no, coś tam innego, y, co przekręci worek do góry nogami i uzna, okej, ale to było grubymi nićmi szyte. Hmm. Nie sądzę. Póki co nie sądzę, czyli jakby ta propozycja, która była tego team lidera, co powiedziałam, że jeśli tam całość będzie zgodna, to to będzie, a jak nie, to nie. I to jest jakby jedna opcja. Potem za tym idzie w ślad druga opcja, czy zaproponują coś innego. Tak, zaproponują, ale może to być tak, tak zwana skórka za wyprawkę. I pani powie, że no nie, ale to, to się w ogóle kupy nie trzyma. I za jakiś czas, bo mamy tu kartę wisielca, więc no jednak ten, ten czasokres będzie tu um, dość długi. W przypadku zmiany zdania czyjegoś na czyjś temat lub w sprawie sytuacji ogólnie, wtedy dopiero może się coś nowego pojawić. A póki co, nawet gdyby ta propozycja była, to ja czuję, że pani tego by nie wzięła, bo to by się skórka za wyprawę nie opłacała. Dziękuję bardzo.